A teraz mamy tutaj, zobaczcie, wydrę. Ale blisko mnie jest. No fajnie. W jednym miejscu ona tutaj wychodzi. Chyba tam coś złowiła, bo zobaczymy, poczekamy, czy znowu wyjdzie, czy nie. Zaraz powinna się ukazać. O, tam jest już coś tam już poniosło. Już coś tam jakąś rybę złowiła. O, już ona teraz przy brzegu. O właśnie. O, już rybę. O, rzadko to się trafia tak. O. Poniosła rybę. No i jak ja tu teraz łapać, jak ona złowiła? Ha, przede mną. No trudno, ale było na co popatrzeć.